Siema, siema. Zaczynam pracę nad budową kolumn Tonsil Zeus Mini. Przygotowane już są tutaj elementy podocinane. Buduję je ze wszystkiego, co w sumie mam. To jest akurat 18 płyta meblowa. Reszta MDF 19. Tu mamy GDWT. Wkręty imbusowe. Tutaj paczuszka kolejnych wkrętów grubszych trochę na GDN-y. Co my tu mamy? O, takie rączki. Chciałem metalowe, niestety była tylko jedna sztuka i musiałem zamówić plastikowe, takie cuda. Trochę tandetne, ale kolumny nie będą ważyły nie wiadomo ile. Wystarczy taka rączka po jednej sztuce na kolumnę, aby było po prostu łatwiej ją chwycić i przenieść. Tu mamy gumowe stópki. Chyba to są dwójeczki. O, i flasze na statyw. Nie było czarnych u sprzedawcy, którego brałem rączki, tylko białe, ale że kolumny będą w kocyku szarym, to biały naprawdę będzie dobrze pasował, dzięki czemu będzie łatwiej celnąć na statyw. Tak wyszło z przypadku, ale myślę, że będzie spoko. Kocyk też już czeka. Także czas się zabierać za pracę. Wstępnie tutaj sobie rozrysowuję wszystko, żeby w miarę symetrycznie było. Układ rozmieszczenia głośników jest jakiś wymyślony. No to nic, trzeba działać.
Set me free, release me, set me free. So lost, so torn, can't help, need more. So lost, so torn, oh. This is a tale.
Budowy będą miały około 50 litrów netto, strojenie w granicach 40-41 Hz. Także zaczynamy składać.
Falling for you.
Been so long that you and I have somewhere else to go. I gave you all I ever had and ended up alone. Yes, I know you're hanging with your friends and you don't answer after 1 a.m. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around. I think you've overused them and wasted all I am. I stayed this time. I follow the dots that are mine. I'm leaving you, and now I know you'll miss me when I'm gone. You'll miss me when I.
Never send. We are pieces that will never mend. And now I know you'll miss me when I'm gone. I stayed this time. I follow the thoughts that on my mind. I'm leaving you, and now I know you'll miss me when I'm gone. You'll miss me when I.
We'll be perfect together, but you hurt me so much that I had to leave you.